Mówiliście, że mnie chujowo było słychać. Bardzo nad tym ubolewam, bo uważam, że fajnie mówiłem. Nie wiem, na ile było słychać, bo ja nie miałem czasu potem tego oglądać. Jeszcze raz. Poza tym ja rzadko kiedy oglądam siebie na jakichś wystąpieniach publicznych, bo nie jest mi to potrzebne. Więc no, stara, idziesz do programu, gdzie się dzwoni, to może zadzwonić każdy. Wiesz, Trąba był jebany za to, że nie pozwolił na telefony, bo ja wychodzę z założenia, że jak gdzieś idziesz, to jesteś świadomy tego, że może zadzwonić twój widz, może zadzwonić twój hejter, może zadzwonić kurwa twoja była dziewczyna, może zadzwonić kurwa twój ojciec po latach, może zadzwonić ktokolwiek. Dlatego na tych cage'ach, czy na tym face to face, jak ludzie dzwonili, to zawsze jest taka adrenalina, nie? Mówisz, nie wiem, siema, Marek z Warszawy. I ty sobie tak myślisz, i Marek Warszawy lubi mnie, lubi mojego przeciwnika, lubi nas obu, dzwoni potrolować, dzwoni powkurwiać, nie? Więc ja nigdy w życiu, pomimo tego, że inni tak, ja nigdy w życiu nie zawetowałem nigdzie niczego. W wywiadach nigdy nie zawetowałem pytań, na konferencjach, jak mi mieli o coś pytać, nie wetowałem, wiesz, nie przychodziłem, siema, ty Hubert, mógłbyś o tym nie mówić, analogicznie Boxdel, weź nie poruszaj tego tematu, a pytają, nie wiem, jest jakiś, wiesz, drażliwy temat, na który nie chcesz mówić. Ja wychodzę z założenia, wiesz, płacę ci po to, żebyś i był pod ścianą, i nie był pod ścianą. Jak fajnie wyjdziesz spod ściany, to spoko, jak ci tam dobiją, no to chuj, no to życie toczy się dalej, nie? No. Ja chyba, jest możliwe, że przez to, że mój telefon był połączony z Wi-Fi, które jest słabe w moim pokoju, żeby, bo jest tak, że nawet jak dzwonisz przez telefon, to przez Wi-Fi to idzie, czy nie? Bo stary, ja mam tutaj 3 kreski LTE, nie? Więc nie wiem, może mi się telefon połączył z dołem z Wi-Fi. U ciebie jest dobre właśnie? Wiesz co, ja u siebie mam bardzo wysoki ping i kurwa zrywa pakiety na tym Wi-Fi, ale jest szybki internet. Nie stary? Okej. Serio szukałeś tego zasięgu czy coś, czy po prostu pytałeś, czy już jest okej? Nie no, podchodziłem do okna, wiesz, wystawiłem nad łeb za okno. No nie wiem, ja też uważam, że Maja Staśko, ona przybrała taką taktykę, ja zresztą to mówiłem, nie wiem na ile było mnie słychać, że jak jest jakiś temat, gdzie może polać wodę, to naleje tą wodę, a jak już jest taki temat zero-jedynkowy, z którego się nie da nawet polać wody, to mówi, przepraszam, wiesz, kończąc temat, jedno słowo, wiesz, jest to są nieszczere przeprosiny, kurwa, macha tą głową, czy wiesz, czy z jednej strony mówi, że ona nie jest atencjuszką <laughs> i teraz tak, ja przedstawiłem sytuację, gdzie byliśmy na Discordzie, poczekajcie, zobaczę, czy jest jeszcze ten Discord. No, ja miałem takiego Discorda, Ja miałem takiego Discorda i po prostu jak była jakaś debata, to ja tu sobie wchodziłem i była na przykład kiedyś Maja Staśko, kiedy indziej, no nie, tu widzę, że Paramaxil też był, to nie pamiętam nawet z kiedy. No i była taka akcja, że był temat Ago, i tam, że Gruby się niestosownie do jakiejś social media menadżerki zachował. I wiesz, my sobie rozmawialiśmy, wiesz, bo ona do mnie napisała, że chciałaby to poruszyć, no to spoko, zaprosiłem wszystkich, nawet właściciel tej organizacji przyszedł i ona przyszła. I ona przyszła, tak, no siema, bo ja tu chciałem ten. No, po co ty tu przyszłaś? Wiesz, ona miała dostęp tylko do tego Discorda, bo jakiś studio eksperckie, czy jakieś inne chuj wie co, parę tygodni wcześniej z nią nagrywałem. No. No, bo nie chciałam, żeby coś zostało źle wytłumaczone, czy coś w tym temacie. Halo, ale przed chwilą powiedziałaś, że ty nie pomagasz ludziom. Że nie pomagasz ludziom, bo nie masz wykształcenia w tym kierunku, nie jesteś psychologiem, nie jesteś nikim. Czyli tak, jeśli jest randomowa dziewczyna, która potrzebuje pomocy, pisze do ciebie na Instagrama, to ty jej piszesz: zadzwoń na 116 11, tam masz ludzi, którzy ci pomogą, ale jak jest jakaś medialna sprawa, to pomimo, że nie jesteś tym psychologiem, nie jesteś tą terapeutką, nie jesteś tym czymkolwiek, to ty przychodzisz, kurwa, i się wpierdalasz na tego live'a. Nie, nie, tak nie jest, coś tam, nie chcę z tobą rozmawiać. Więc no, analogicznie. Ja jestem toksyczny, niszczę jej życie, robię cokolwiek, ale nie miała problemu, żeby przychodzić na live'a, żeby dostać od nas bluzę, czy jakieś inne rzeczy, co jej budowało zasięg. W momencie, kiedy już ten zasięg, no nie wiem, nie był jakiś zbyt duży, to ona nagle mnie zablokowała, nie chcę z tobą rozmawiać, proszę, nie dajcie mu tutaj zadzwonić. Więc no. Ja największy problem, jakbym miał powiedzieć, jaki mam do Mai Staśko, to ja uważam, że ona nienawidzi wszystkich mężczyzn. Z wyjątkiem tych, którzy są kurwa pokrzywdzeni przez innych mężczyzn. Więc no, ona tylko cały czas, wiesz, Queen of the Black to jest ofiara, Queen of the Black jest spoko, i jak już się jej nie dało wybronić, przepraszam, nie powinnam o niej mówić. W chuje ekspozycji dawała. Ona takie kurwa gorszące treści nagrywała, no, że Czuksy zjebem, że ją zostawił, coś tam, no kurwa, no masakryczne, masakryczne były te niektóre rzeczy. A wiecie, już takie jakieś błahostki na zasadzie jestem weganką, ale szef mi kazał rzucić burgerem, to nim rzuciłam. A potem przychodzi i mówi, to ja tutaj Malikowi wyznaczam granice. To czemu w tym programie nie wyznaczałaś granic, jak kurwa rzucałaś, będąc weganką i będąc pro zwierzęca, rzucałaś burgerem, czyli martwym zwierzęciem. Więc no. Ja też lubię coś takiego, nie? Jeden weganin świata nie zmieni. Bo to w skali, kurwa, w skali jego życia to może dwie krowy mniej zabiją. To jest w sumie nic, nie? Ale przykład się daje od dołu. Ja nie zjem, ty nie zjesz, on nie zje i razem robimy sumę. Ale ona jednak kupiła, czyli nie dała przykładu od dołu.
Tylko też ciężko było podpiąć się pod ogólnopolską debatę burgera Maty i Maczy w McDonaldzie, nie mając tych produktów. No głupio by było. Siema, jestem weganką, Mata wypuścił burgera, no to ja go w sumie nie mam. I ta macza to też w sumie tak nie po drodze mi z nią, więc nie mam, ale chciałabym troszkę atencji wynikającej z tego tematu, więc porozmawiam sobie dzisiaj przez 15 minut. Masakra, nie? No. Też śmieszne, że jak dostawała trudne pytania na rundkach, to gadała, że inni też tak robią albo jeszcze gorzej, ale nie tłumaczyła siebie. Ja też na przykład, to jest tak jak mówiłem, nie? Ja jestem seksistą, ona nie chce mieć ze mną nic wspólnego. Spoko. Mike jest seksistą, ale jej płaci, więc ten, ona wyznacza granice. Temu od burgera nie wyznaczyła granic, więc no. <laughs> I ja też zauważyłem, że w przeciwieństwie do Malika, bo mu się na przykład nie chce z nią kurwa dyskutować, nie? On jej powie, pokaż cycuszki i parę osób napisze XD, bo to jest, wiesz, rozmawianie jak ze ścianą. A ja akurat lubię obnażać te głupoty, które ona mówi. Tylko wiesz, dla ludzi, którzy przychodzą po łatwe show, którzy nie są zagłębieni w temacie, to wiesz, to jest dla nich, a ten głupi Nitro zadzwonił do tej głupiej Mai, coś sobie tam popierdolili, w sumie nie wiem, o co chodzi, wygrał hip-hop. No. Stano by ją tak zezłomował, że szok. No Stanowski ją zezłomował na filmie całkiem niedawno. Więc no, ale Stanowski też jest seksistą, rasistą i w ogóle. Ja najbardziej nie lubię tego argumentu, jakiego używają ludzie, którzy mają innym rasizm i mówią oni zawsze to. No, bo ty się teraz będziesz tłumaczyć, że masz kolegę innej rasy, więc nie możesz być rasistą. Ha, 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 każdy rasista tak mówi. No ale kurwa, jakbym był osobą, która rzeczywiście nie szanuje osób czarnoskórych, nie wiem, Azjatów, Latynosów, kogokolwiek, to by się chyba kurwa z tobą nie zadawali ci ludzie, nie? Wiadomo, że granice tolerancji są różne, ale wiesz, jeśli społeczność, nie wiem, afroamerykańska nie jest na ciebie otwarcie zła, to dlaczego kurwa jakaś biała Polka, feministka ma ci mówić, że obrażasz kogoś, kto się nie czuje obrażony? To jest kurwa właśnie najgorsze w tym wszystkim. Więc no. Wiadomo, każdy ma też i gdzie indziej granice, nie? Ale jeśli wiesz, jeśli osoby poszkodowane nie czują się poszkodowane, to kim ty jesteś, żeby tą szkodę komuś wmawiać? No. Pozwalać się wypowiadać na jej temat? No właśnie. No nie wiem, z drugiej strony wiesz, rundki się zbliżały, atencja spadła, bo tak jak mówiłem, jej posty na Twitterze mają 5 lajków. To jednego dnia Nitro, Friz, Stanowski. A Frizowi zarzuciła to, że zrobił giveaway, kurwa, na Twitterze. Że jakiejś dziewczynce, kurwa, kupił bilet na Harry'ego Stylesa.